Siema, z tej strony Puma Złoty Kieł, a to jest przebita do gildii Roll. Lecimy z nimi póki co masnio. Mogę mieć lagi, ale to, to, to już nic na to nie poradzę. Babcia do mnie dzwoni w tym momencie. Muszę zapauzować nagrywanie. Dobra, yy, wróciliśmy. Nie wiem, co się dzieje tak B T W, ale jeden z gildii Hero się wkleił. Tyle koksa i się dobieram. O, tu się masna klepa dzieje, widzę, widzowie. Będzie, będzie nagrane, będzie nagrane, jak role w dupę dostają. Od, od naszej gildii. Oż ty w dupę. Spierdalaj. Nara. Chciałeś mnie tu? Okej. Jestem na twojej dyspozycji. O, dropik F P S-ów. Albo pingu bardziej. Mhm. Ale się w nas wkleili jak w masełko. O, kolega Malaga. Ajajaj. Szkoda, że go zalagowało. Uuu. Ty, bo za, zaraz padnę, ja nie patrzę na serduszka. Ajajajajaj. Oni mają straszne dosy. Oni mają dosy, chłopie. Dosy mają jak cholera. To się masna klepa dzieje. <laughs> Ja nie odróżniam naszych od, od przeciwników. Jestem wknokywany w chłopów i nie mogę ich klepać. Mamy fokus na jednego. Fokusujemy jednego. Fokusujemy jednego, bez jaj. Bez jaj, trzeba fokusować jednego. Ajajaj. Nie poz... Aj, dobra, zorał. Benz, gildia Benz. Aha, nie ma śmieciu. A, ty co, ty, co, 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 co? A nie, Benzów nie bijemy, Benzów nie bijemy, przepraszam. Myliłem się. O, to się dzieje. To się działo. Co tam mam jeszcze zielonego? Dobra, się trzeba. czternaście sekund. Dobra, to ja wam robię cięcie, jak będzie jakaś fajna akcja, to wam to pokażę, bo nie będę wam pokazywał, jak się dobieram i te inne rzeczy. Co? Dobra, widzimy się po cięciu.
Dobra, <laughs> jestem po cięciu, wywaliło nam sektor, yy, bo chyba przesadziliśmy trochę. I no tam się widać, że biją na silniutko koledzy. Ja się tutaj dobieram na szybko. Lepam sobie seciora i lecę się dalej klepać, bo yy, bym prawie polizał, gdyby nie to, że T N T wy... Dobra, jestem. Tam dojeżdżają jednego od nas. Nie wiem, kto się tam wbił. Yy, Rebę? Coś w tym stylu. Ale jest walony po ryju i to mocno. Nie ma szans na przeżycie. No ja robię cięcie. O, dobra, jestem. Zaczęło się mocno dziać. Walimy jednego z roli. W trzech. O, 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 ktoś zaczął bijać nas. Spierdzielać od niego, wy fujary grube. Musimy bronić naszego, bo on dopiero wybiegł stamtąd. A mam dosy. No, mam dosa, o. Pięknie spadł. Znaczy podskoczył. Spadł. O, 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 dobra. Bo są takie lagi, że ping każdemu skacze. Tutaj. Role zawołały chyba sojuszy. Nie, sami są. A my się bawimy dalej. Lecimy do opylamy żur. Role są waleni na wiór. No jest. Przybiegli do brani. Nara. Nie wiem, szukaliście mnie? Ja to jestem. <laughs> Siora zawodowo. Uuu, dobra, yy, poszedł yy, lag. Dobra, ty, many, to się zaczyna mocno dziać. Masnowo. O, w dupę. Maciek. <laughs> Dobra, ja wam pokażę dalszą klepę, a w tym momencie się dobiorę, więc <laughs> robimy krótkie cięcie. Dobra, jestem po cięciu, dobrałem się i zabiliśmy chłopa kolejnego.
Zabiliśmy kolejnego chłopa. Ja się tu wklejam. Mamy tysiąc dziewięćset rankingu. Zaraz lecimy po topkę gildii. Walimy tego chłopa. Da... Danejon. Dane... Nie, wyknokali go. Wyknokali go gdzieś. Dobra, kij, chłop od nas ma laga. Knokamy. Mhm. O, Danejon. Siema. Szukałem cię. Chodź tu. Musimy ich knokać tutaj, na, tak żebyśmy my ich mieli, nie oni nas. Oni chcą nas do safe rooma. A ja się nie dam do safe rooma. To, że raz byłem, to już drugi raz się nie dam. O Jezu. Mam jedną perełkę. To mi zostało z tego, co mam. O, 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 o. Jakiś chłopek. Siema. Co jest, many? <laughs> Strzelają, strzelają, one się strzelają. Stoję i zrobię... A dobra, jednak nie będę, bo tutaj dwóch chłopa. Dobra. Robię szybkiego no cięcie i widzimy się za chwilę, jak będzie, będzie mocna klepa. Dobra, widzimy, jestem po cięciu i zaczęły nas role dojeżdżać. Znaczy ja się wkleiłem i prawie tego chłopa z itemkiem w łapce zabiłem, ale nie ma szans. Nie ma szans, bo nie dadzą nawet wejść. Oni dojeżdżają dwóch. Laga ma. Cholera, gdzie on jest? Gonimy gnoja. Tego na Nejona. Nejon. Nejon, dajmy. Trzech, ty w dupę. Cholera. Się wkleił tam, ale nie chcę ryzykować. Hm. Nie. Myślałem, że tam cyknął. A muszę sobie dobrać Rafi Koksa. Tu wchodzimy. Tajemnie. Jesteśmy przy jajku. Pytanie, jak się do niego dostać. Jesteśmy centralnie koło niego. Ja sobie opylam koksa. Biorę schowek. Biorę to. Wywalam śmieci. I lecimy się klepać dalej, co?
Opylamy koksa. Dobieram się, ale chyba nie. Czekaj, zaraz sprawdzę. <laughs> Nie wiem, czy było cięcie. To jest najlepsze. Chyba było. No, było. Ale była akcja taka, <laughs> reanimacja. I teraz właśnie w tym momencie repam sobie zapasowego seta. Dobra, yy, ja wam będę pokazywał chyba najlepsze momenty z tego, jak się klepie. Jak widzicie na mój tabie mam dwanaście deadów, trzynaście killi, a ja opylam koksa i sobie go po prostu dobieram. O, cholejpka. Mm, zero koksów. Mm, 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 mm. Mm, mm. Lecimy poza teren. Otwieramy Ender Chesta i robimy koksy. C, to, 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 to B. Koksy muszę zrobić, będę miał pięć, cztery koksy w zapasie. Dobra, już mam. I no co, będę pokazywał chyba najlepsze momenty, jakie mam z tej klepy. To co się widzimy. Dobra, jestem po cięciu i walimy chłopa po mordzie. O nie, ty musisz polizać, ty musisz dzisiaj polizać, ty musisz ode mnie dzisiaj polizać jeszcze. No ty gnoju najgorszy, ułomny śmieciu. Nie dam ci uciec drugi raz. Nie wiem, który raz byś mi uciekł. Nie uciekniesz mi, nie uciekniesz mi. No i chuj, uciekł. To jestem w dupie. No i patrz, jakie psy. Te role to są jednak psy najgorsze. Co oni tu robią? Co to jest? Many. Zbud- zabudowali! O-o. T N T, T N T, T N T, T N T, T N T.
Tam już wywaliła.
Ej, strzelcie T N T, strzelcie T N T, strzelcie, strzelać T N T.
Zabudowali. Ja nie mam pereł.
T N T szybko.
Do,
To się ma, rzucam perłę.
Bo oni nie zarają. Ktoś się od nas, ktoś się zbugował, Crazy. Rebe się zbugował, Crazy Rebe się zbugował.
Ej, kurwa, w kratce jestem, a hity dostaję.
Drugi. Lucaso, y, dobra, Lu jakim fartem uciekł?
Wylazłem.
Do terenu wybuchło.
Wylazłem.
E, T N T u nas wybuchło.
Strzelajcie po swoich Krypcie wszystkich.
Ale nam jedzie T N T na Kubie.
Ta? Gdzie?
Cykajcie, cykajcie.
Która strona?
Komu?
Nam.
Nam Puma.
Gdzie?
O kur...
Cykajcie, tam rzucam pe...
Strona.
Cykajcie, cykajcie.
Strona.
Rzucam perełkę dla tego, co jest tutaj w kratce.